Siemanko, z tej strony Araulen i witam was e, w odcinku z E T S A dwa na M P. E, prosiliście mnie o to wielokrotnie i postanowiłem, postanowiłem spełnić wasze prośby. E, I dzisiaj nagrywamy sobie z Consim e, i z Markiem.
Cześć, cześć, cześć.
Marka część moich starych widzów kojarzy zapewne jeszcze z F S A trzynaście, e, z takiej pierwszej mojej serii e, M P na, na kanale. Witaj, Maro.
Dobry, dobry.
E, I dzisiaj mamy kursik em, do... Ja mam do Amsterdamu, chłopaki mają do Rotterdamu, ale pojedziemy przez
Rotterdam.
Yes, my friend.
Rotterdam, także nie będziemy się rozdzielać, panowie potem ze mną pojadą razem do Amsterdamu. E, lecimy mały konwój. Mm, ja mam dopiero taki mm, początek w E T S-ie, mam trzeci level bodajże.
Masz po prostu Bida Edition masz po prostu.
E, dokładnie, mam Bida Edition. A! Prawie bym Marka znokautował.
Limitowana edycja.
Eee, no i biednie na razie to wszystko jest.
Te hamulce zrób w tym Bida Edition.
Eee, e, biednie na razie jest. Jeżdżę takim początkowym Iveco. No ale mam swoją nówkę, także...
Jezu, ja się boję, bo tutaj ten Mark stoi. Nie.
Kto stoi?
Ten Mark.
Jaki Mark? Czemu, czemu się zatrzymaliście?
Nie wiem, czy on jedzie, czy stoi. Nie jest. Bo zablokował przejazd.
Eee, a tu jest strefa P V P, jak to by w Minecrafcie rzekł.
<laughs> No Boże!
No co on robi?
Tutaj się.
Jezu. Może moje pojęcie o tym, że jestem najgorszym kierowcą, jednak było błędne. Choć, choć do najwybitniejszych też nie należę.
Zdarzają się. Ty, znowu ten. Znowu ten z C S A jedzie, Tomci, Tomcika, oni się bardzo lubią chyba z tym Markiem. O, zjechał, dobra, to jedziemy.
No, pod górkę mam ciężko na piąte.
Obym, obym tylko z tyłu mocno nie został.
Dasz radę, będziemy jechać osiemdziesiąt.
No, dziękuję.
Ja sam już zostaję z tyłu prawie.
No, zjechał, to można jechać.
Nie no.
Czemu trąbią na mnie?
Oni na siebie trąbią.
Myślę, że na mnie.
Ej, nie, myślałem, że to kebab.
Znowu o kebabach!
<laughs> Nie no, to chyba nie, bo to to wiesz.
Aż włączyłem kierunkowskaz przez przypadek.
Tam cikas. A gdzie masz kierunki, pod czym?
E, pod y, R B i L B.
Ja mam na myszce najlepiej.
Ja też mam myszkę, prawy, lewy, a światła mam.
No jak ja gram na padzie, to myszka tak kiepsko.
Światła mam na tym, na, na tych przyciskach bocznych na myszce.
No to też by było fajne w sumie.
Boże. Ej, Consi zwolnijmy, bo Araulen nas nie dogoni. Ja się boję.
Ja nawet gazu nie naciskam, on leci sam.
A ja, ja mam ciężki ładunek, więc cię ledwo co doganiam.
Ja mam zdjęty, ja mam zdjęty kaganiec, to może trochę więcej niż sto dziewięćdziesiąt wyciągnę.
Ja chyba...
Na razie jadę osiemdziesiąt sześć. Zobaczymy.
No ja mam osiemnaście ton, to wiesz.
O, jadę
Tak
Ja.
teraz.
średnio, średnio.
Może set, jest setka, jest setka. To może powoli.
No to jak setka, to ja uciekam, bo będzie się musiał zatrzymać.
E, wy tam, rozumiem, macie dobrze trafy, trasy poustawiane i prowadzicie, ok.
Tak, tak.
Tak, tak.
To dobrze. Bo ja tu taka samotna owieczka. Sa- samotny bocian.
Mocno, szamotno.
Niestety. No na prostym tak po dziewięćdziesiąt sześć jadę. Dużej, dużej, dużego to zysku to ja tu nie mam, ale... Ale zawsze coś.
O kurde!
O, przyjechałem.
Ale miota mnie no jak szatan.
W ogóle mi zniknęliście z horyzontu.
trzysta metrów od ciebie jesteśmy.
czterysta.
No, trzeba trochę zwolnić, bo ja się rozpędziłem za bardzo.
A Consi, Consi mi na tabie zniknął w ogóle. Chyba, za, chyba przez to, że za daleko jest.
Trochę za szybko.
Dawaj osiemdziesiąt pojedziemy.
Zostawili mnie samego.
Ja teraz siedemdziesiąt na tempomacie ustawiłem.
Super. O, nie wiedziałem, że mam...
Zaraz.
Nie mam ten... Klakson odkryłem.
Zaraz <laughs> nas tego.
O kurde.
Nadjeżdżam!
Nasz, nasz klient spodziewa się dostawy lada chwila. Ojejku, jejku.
Ojku, Marek zaliczy spóźnienie.
Ej, któreś z rzędu dzisiaj.
Zrobisz.
Chyba drugie.
Peszek. Mam nadzieję, że ja nie zaliczę spóźnienia. Aż mi się pomyliły przyciski. E, muszę sprawdzić, jak tam u mnie sprawy się mają.
Wjeżdżamy na kebaba.
Z...
Nie, ja mam. Nie, nie, ja mam pełno, wiesz, ja mam pełno.
<laughs>
Łe, mam szesnaście godzin jeszcze tu. Łe. E, to elegancko.
Ej.
Trzy godziny
Ja mam
Konsi.
zajadę.
pięć, to tam jeszcze nie wiem, czy No ja siedemdziesiąt jadę, siedemdziesiąt jadę.
Konsi, on nas nie może dogonić. Jeszcze nie ma go na tabulatorze. Ja zwolniłem do sześćdziesięciu czterech.
No jadę dziewięćdziesiąt, to, e, to może powoli was dogonię. Na tabie jeszcze mi się nie objawiliście, to jeszcze jest spora odległość.
<laughs>
To trochę przykre.
Już kurde. Wszyscy nas wyprze-,
Jaki Passat?
Na czołówkę wjechał, musiałem zjechać na pole!
wszyscy nas wyprzedzają, wszyscy już nas wyprzedzają.
Jezu! Aż chyba uszkodziłem, nie, chyba nie uszkodziłem na szczęście.
Ja może zwolnię do sześćdziesięciu.
Y
No zróbmy tak, będzie lepiej.
um, pod F siedem to się sprawdzało, tak? cztery procent ciężarówka, jeden procent towar. No ale jechał, kurde, tak wyprzedzać, to trochę przesada.
Jechał jak szoton.
Dokładnie. Jechał, miotało nim jak szatan.
Wciąż was nie widzę na tabie. Tak mnie okrutnie zostawić.
No opie.
My zaraz na miejscu będziemy.
No my już jesteśmy kurde ten.
Chyba że, chyba że mam nadzieję, że nie pojechaliście inną drogą.
trzydzieści kilometrów. Nie, skądże?
Byliście tutaj na przejściu takim, co była flaga belgijska, holenderska i
Jedziemy.
A, o, to ty tam jesteś?
Unii. No.
Ojej, oj.
<laughs>
<laughs> Oj, oj, oj.
Ja może w ten, poczekamy na moście może.
Ja.
Ech, jest mi smutno.
To czekaj, ja ten, awaria i... <laughs>
Tak mnie zostawić. Okrutnie. To jest smutne, to jest przykre. Ale mam jeszcze do Amsterdamu sto sześćdziesiąt kilometrów.
Mamy dwadzieścia.
A, no a wy to do Rotterdamu.
O kurde.
A ile jest Rotterdam od Amsterdamu?
Mm, nie wiem, sto kilometrów?
Rzut beretem.
Tak myślę.
No to pewnie ze sześćdziesiąt wam do Rotterdamu. To ze trzydzieści do was. Szybko dojadę. Tak myślę. Ale jeszcze was nie widzę na tabie. Trochę to smutne.
Aż sobie obtarłem krawężnik ten.
Ciekawe, ile ci obetrą od ładunku.
Dużo nie.
jeden procent masz, czy więcej?
Jeden.
A.
Ja jakimś cudem mam jeden procent. Nie wiem jak. A w nic nie przywaliłem.
Wiesz, może na krawężniku wtedy, jak żeśmy wjeżdżali, to...
No właśnie nie.
Nie? I tam ostro coś...
Może jakiś, może jakiś typek we mnie przywalił.
I tam coś ostro wtedy podskoczyło, to też może.
Nie ma to jak zbieranie zakrętu na lewym pasie. Ale jest dobrze. Wciąż nie widzę was na tabie, ale jest dobrze. Tak myślę. Trochę im, trochę im wygląd belek nie wyszedł tutaj na polu, tak jakieś szerokie są.
Czuję dobrze człowiek.
Nie, tam gadasz.
No, szczegółów się czepiam.
Typowo polskie.
Ja lecę zobaczyć, gdzie jesteś.
Czemu mnie aż tak zostawiliście?
Wolniutko jechaliśmy.
No, wolniutko i, i zostałem tyle za wami. I wciąż was nie widzę.
E, stację mijałeś?
E, nawet nie wiem, nie zwróciłem uwagi. Teraz będę tu miał jakiś skręt w lewo. Skrzyżowanie bodajże.
E, nie, e, jak? Jak ty wtedy pojechałeś?
No zjechałem na prawo, na Amsterdam.
Ej, ja muszę to zobaczyć na mapie. Eee,
Aha, bo on inną drogą pojechał. Taką jednopasmówką.
No.
ty zjechałeś na pra- o kurde.
Ej, dobra.
To na pewno się znajdziemy.
<laughs> To na pewno poczekamy.
To jedźcie i jedźcie do Rotterdamu i potem na Amsterdam i poczekajcie na mnie.
No to co, jedziemy na ten.
Wiesz, zostawiliście mnie, to ja zjechałem tak jak mi nawigacja kazała. Trzeba było powiedzieć, żeby jechać prosto.
A.
No ale...
A już nic.
<laughs>
Kurde. Na pewno byśmy się znaleźli.
Ale w Amsterdamie.
Właśnie tak coś za długo, coś za długo nie jechałeś.
Ja mam stówę do Amsterdamu, to szybko zajadę.
Mam szesnaście kilometrów. To znaczy z mojej strony. Boże, ale ciężki ładunek.
Deutsch na prawo kosi.
Eee, nie wiem, ja tu jestem na zjeździe, zjeżdżam na, na jakąś drogę.
A, Consi, ale on kosi pobelowane pole, no.
To kosi?
Pobelowane pole.
<laughs> Co zrobisz?
Na nim są belki przecież.
No nudził mu się to musi.
Jestem tutaj w takim miejscu, co jest pełno miejsc do spania.
Przynajmniej poczciwe.
I mam...
To się prześpij.
I mam równą stówę.
Prześpij się.
Po co?
Ojej, a halo, halo, a jak mnie laguje, ojej.
Nie wiem.
Przez te, przez te głupie konwoje.
No, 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 dlatego.
O, Simulation,
Dlatego trzeba...
Koledzy. Jakaś makta jechała, o kurde.
Simulation znowu gra.
Tak, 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 gra.
Żelożki jednak grają w E T S-a.
Pozdrawiamy pana Simulationa.
O Jezus, co tu się dzieje? Co tu się dzieje w Rotterdamie?
Ja jestem na, ja jestem na A siedemdziesiąt trzy teraz.
Mercedes, Mercedes.
Aby to coś wam dało.
A ja jeszcze dalej muszę jechać. Może. Jezus. Jeszcze w inny wjazd.
Tam do kopalni gdzieś?
Ale szybko zajadę. I chyba grę mógłbym mieć głośniej trochę. Ale mnie tu jakiś burken wyprzedził. Okrutnie.
Pewnie kebab.
Nie, to nie wygląda na kebaba.
<laughs>
To Niemiec.
<laughs> No, na Niemca już lepiej.
To załóżmy, że Rusek, nie? Rusek na sto procent, dam sobie rękę uciąć i co? Będę bez ręki.
Następny mnie wyprzedza, kurde, lepsza ciężarówka by się przydała. A tu, a tu nie ma, tu dopiero taka początkowa, dopiero co kupiona jest. Ile nią wybiłem?
Tak, tak.
Eee, tysiąc, tysiąc siedemset nią dopiero wyjeździłem.
No ja też mam Volvo prawie jak nowe.
Ile przejechałeś?
E, dziewięć pół.
O, no to też, też miałem prawie jak nówka.
Ja muszę... Chyba ja mam, chyba ja mam dziesięć lub jedenaście na ciężarówce.
Ja tu mam najmłodsze, widzę, z ekipy.
No.
Ale fajnie, że w cień jest wreszcie, bo nie lubię nocami jeździć.
Ale...
I grę chyba trzeba będzie głośniej dać. A wy już do Amsterdamu?
No ja zładuję sobie, muszę najpierw zładować.
Czemu mi nie załapało ładunku? Nie.
Będziecie na pusto jechać, czy z ładunkiem?
No pusto ja będę jechał.
A Consi?
Zaraz zobaczę, czekaj.
O, sto dziesięć popylam, jeszcze tyle nie popylałem tą ciężarówką.
Jesteś zaskoczony.
No. Zszokowany. Nie ma to jak zakręt zbierać pełną prędkością.
Nie spojrzałem w lusterka, kurde, jak zjeżdżałem. Jeszcze bym na kogoś wjechał. Co ja ten hardcore.
Ale widzisz tutaj lusterka jak ładnie działają?
No, nie to co w F S-ie. No, tutaj pięknie lusterka rozwiązane.
Consi, gdzie jesteś?
No, cześć, zaraz zobaczę, jaka to jest firma.
Koło warsztatu?
Jakiś trz-,
To jest Post, Pospit.
Trzoskiego Kubę minąłem jakiegoś.
No to czekaj, już jadę do ciebie.
No, czterdzieści kilometrów to raz dwa myknę.
Do, do tego?
Już w Amsterdamie nadchodzę, no.
Amsterdam.
Czyżby był wcześniej niż wy?
No. Ja to jeszcze towar muszę spróbować załadować.
Ja mam do Gdańska po drodze.
Do Gdańska. No.
Ej, do Gdańska to ja się też mogę zabrać.
Ale szczerze mówiąc, jakby była możliwość, to bym, jakby był jakiś transport, to bym pojechał do Gdańska, ale nie wiem, czy będzie, bo mi bardzo mało tych...
Nie, nie będziesz, nie, nie.
Bardzo mało mi pokazuje.
Ty masz krótki dystans i nie będziesz miał.
Ojejku.
No, szkoda. Eee,
To co, ten Amsterdam?
no, podjedźcie do Amsterdamu, to coś się wykmini.
No to cześć, zaznaczę sobie na G P S-ie.
A jak chcesz zaznaczyć bez waypointsów?
No ładunek.
A, ładunek.
Zleceniem.
No, ja dwadzieścia kilometrów jeszcze tylko. To raz dwa śmigam. I ra-, zaraz będę i rozładuję.
O, jest Jan Paweł. O.
<laughs> Ej, ja mam a do Amdy...
John, John Paulus.
Ja mam do Amsterdamu.
Masz?
Dziękować. Poczekasz? Mam. Poczekasz?
Czekam, poczekam.
To gdzie wy jesteście teraz? W Rotterdamie jeszcze?
Mhm. Ja biorę ładunek.
Aha, to będę musiał poczekać za wami troszkę. Ale to nic. To będę miał czas wyregulować sobie E T S a.
<laughs>
Bo dźwięk trochę za cichy mam, bo w kabinie... Nie wziąłem pod uwagę, że w kabinie jest ciszej. Trochę za cicho mam.
No to nie tak jak w F S-ie. <laughs>
No w F S-ie przy, przy Drive Control też masz ciszej.
No, ale musisz to ustawić, nie?
No, no ale no to tam prościzna.
Ja mam na pięćdziesiąt pięć procent. Ja mam wyciszenie...
Ja tam nawet nie wiem jak, bo to szeryf, szeryf Matt porwany przez ufoki niestety ustawiał.
Mhm. E, T.
Ja mam ustawione na pięćdziesiąt pięć procent, jest dobrze.
Coś tu laguje w tym Amsterdamie.
Za duży ruch.
Dziwisz się? To i tak jest Europa dwa, jakbyśmy.
No, słabo zoptymalizowane trochę to M P.
Kto pierwszy jedzie? Dobra, to ja.
Masz towar, to jedź.
No ja tu już zaraz będę rozładowywał, ale widać spory ruch też, no w miastach, w miastach łatwiej spotkać ciężarówki niż po trasie, a chyba powinno być na odwrót. Po raz pierwszy, po raz pierwszy dziś przejechałem od razu na zielonym, nie zmieniło mi się na czerwone.
No wiesz. Ja tam na czerwonym przyjeżdżam. Wiesz, hajs pozwala.
Bo ciebie stać.
No tak.
No właśnie.
Prawie osiem milionów.
Byś się już nie chwalił.
Dobrze, że nie ma...
No trzeba, wiesz.
Dobrze, że nie ma żadnych punktów i tak dalej i tak dalej.
No. No by, by ci prawko odebrali.
Bo byś już normalnie, byś miał nagrody codziennie, bonusy.
<laughs> Bym z,
Tutaj w lewo skręcę, mimo że mi G P S inaczej pokazuje, to sobie odkryję mm, pytajnik.
z ciężarówki bym zamienił na rowerek.
<laughs>
Odkryję sobie pytajnik i tam potem na w prawo skręcę i też elegancko będzie. Tylko niech to światło się wreszcie zmieni z łaski swojej. No dajesz, dajesz. No szybciej.
Aha, przekroczenie prędkości? No proszę bardzo.
Jak?
No.
pięćdziesięciu tu jest, tak?
No kurde mać! Serio, co za, co za idioci tu momentami jeżdżą.
Co się stało?
Wjechał na legalu bez naczepy we mnie, ja ruszam na światłach, wjechał, kurde.
Pewnie kebab albo rusek.
<laughs>
Ten już wydaje wyroki.
Wiesz, przewiduję czasami coś.
Zrobił z ciebie kanapkę.
Um, tu jest, tu jest D A F. Odkryłem D A F-a.
Oj, widzisz? Jest pobocze. <laughs>
I teraz na prawo.
Ale w takim tunelu, co jechałem, to nie było tu tego pobocza.
Ale tu ladży.
Co? Co to było?
Za... O, ja też.
Ale jakim cudem?
Nie wiem, ale bujnęło aż mi ciągnik. A tu jest, a tu jest niziutko,
Co wy tam robicie?
Ale...
to wiesz, może łatwo zahaczyć.
Ale to nie, bo... Nie.
Dobra.
No, sześćdziesiąt kilometrów, tyle co ode mnie.
Jestem na miejscu, teraz tylko... E, teraz tylko rozładować.
To my zaraz będziemy.
A co ty tam wiozłeś?
Co ja wiozłem? E, zbiorniki jakieś.
O.
A do Pospedu wiozłeś?
A, tą beczkę.
No, no, beczkę.
A Posped?
Jak bez, bez tego, bez malunku jest.
Kurde, pod górkę sto dwadzieścia?
Ja tam spokojnie, dziewięćdziesiąt jechałem.
A, nie wiadomo, czy to, czy to za użalanie, czy chwalenie się uznać.
Z górki tam coś więcej. Yy, ja bym uznał, że to i to.
Nie no, ty jechałeś z przyczepą pod górkę, ja jechałem sto dwadzieścia, to tak równo w miarę. Nie! To lak jest, czy co to?
Lak. Bo kebaby się respią.
Jest, dojechaliśmy. Zadowalająco.
N- Nie, kebab, to nie są.
Proszę państwa, zarobiliśmy
Co?
No.
dziewięć tysięcy i mamy już czwarty poziom.
Ile kebabów, jo.
Nie, to są jakieś Brazylijczyki.
O, mogę... Ej, poradźcie.
Coś gorszego jeszcze.
Poradźcie mi, panowie.
Brazil.
Panowie, panowie, panowie.
Brazil, Brazil.
Panowie.
Słuchamy, słuchamy, słuchamy.
E, poradźcie mi, w co pakować, bo mam dwa, długodys-, dwa punkty na długodystansowcu i jeden na delikatnym ładunku.
Długi dystans, daj, długi dystans.
Długi dystans.
Yy, ja bym polecał yy, ten. Właściwie długi dystans też dobry.
No to pakuję w długi dystans.
Nie no, będzie mógł jeździć, dalej będzie mógł jeździć.
No dobra.
O. Jeszcze dwadzieścia dwa kilometry.
E, dobrze. To teraz, teraz zobaczę, czy tu
No
O Jezu,
mam...
kurde, jak laguje, no.
ale lag. Czy te, czy oni muszą się respić? Jest ile...
Ktoś...
Boże, ile w tym Amsterdamie jest typów.
No. A, piszą do mnie! Piszą do mnie.
U mnie spokój. No Boże.
E, aż, aż Nismo do mnie, Nismo do mnie napisał.
Znowu. O nie, no.
Pozdra-, pozdrawiamy Nismo.
Nie, no kurde. Pozdrawiałem, tak. No wjechałem.
E, panowie, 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 ja tu mam takie najopłacalniejsze, to tu mam do Swansea i Frankfurtu.
Ej, halo, lag. Boże.
Aż wjechałem na barierkę przez ten lag.
To co, ja bym proponował do Frankfurtu może, bo do Anglii mi się jakoś nie widzi zbytnio.
Ej, kebaby.
To, a wy gdzie jesteście?
Nie, Niemcy.
E, w tym. W Germanii.
Już, już wjeżdżam do Amsterdamu.
Nie wiem, musimy wjechać, żeby zobaczyć, co tam słychać.
E, e, no co tu się dzieje?
O kurde! No! Widziałeś go?
Widz, wi-, ja widziałem w lusterku.
Jaki?
Gdzie wy jesteście, bo się nie mogę połapać?
Jak się wbił, normalnie.
Co tam się dzieje?
Ja nie wiem, czy on jechał na ten słup, czy on jechał w drogę.
Eee,
No ten słup. Pewnie y, Rusak.
ja tu może zjadę na bok. Trochę. I zrobimy jeszcze z jeden kurs może, nie? Jak dojedziecie.
No można. Ja już jestem na miejscu, wiesz?
Ja w sumie już mogę brać jakieś zlecenie.
Ja jestem, ja jestem w L K W jak coś.
Ja jestem, ja, ja mam ładunek do Carrefour, czy jakoś ci się tam czyta, nie wiem dokładnie.
A gdzie, gdzie ty chcesz jechać?
E, ja bym, ja mam fajne zlecenie do Frankfurtu.
Mm, nie wiem, czy ja też będę miał.
Też mam do Frankfurtu, mam.
O, to jak fajnie.
A gdzie jesteście? W jakiej firmie?
L K W będę
Czy jest
E, L K W.
miał.
L K W, L K W, no to czekajcie tam na mnie.
Ty, to... Ale wziąłeś już te zlecenie?
E, nie wziąłem jeszcze.
Pewnie to samo.
To teraz, to teraz ja nie dostanę go, rozumiem, tak?
Dostaniesz ty i wszyscy go dostaną.
Aha.
A ja cię tu Consi nie widzę w L K W.
Ja jadę.
Aha, wziąłem. Dobra, wziąłem.
Mam nadzieję, że zostało dla mnie.
Ja pakuję przyczepę już.
No mnie czerwone złapało.
Dokładnie, nagrywam ciszę. A to prawe lusterko to mam y, tym w chudzie. Nie, nie realnie tam podglądam, tylko w chudzie, bo tak to by byłoby, wiesz.
A. A te też, bo to trzeba z ten, myszką trzeba tego.
To wyjeżdżamy, nie?
E, no, w lewo, tak?
Tylko tak, z, y, z Markiem stwierdziliśmy, y, że przez Duisburg pojedziemy. To któryś musi prowadzić na Duisburg.
Tak? Czemu tak? Nie no, ty prowadzisz, bankowo ty prowadzisz, bo masz wolniejszy ten ciągnik.
No bo... No dobra, ale... Ale...
A.
To ja nie zahaczę o ten Duisburg.
Dlaczego?
No bo ja... G P S mi poprowadzi na a ten, na Frankfurt, a ja nie będę pamiętał raczej trasy.
Eee, będziemy zjeżdżać na zjeździe za stacją.
Za stacją.
Będzie pierwszy zjazd.
Dobra, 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 dobra.
Pierwszy zjazd w prawo i tam Duisburg będzie, tak.
E, I potem chyba będzie na, na lewo.
Po co tam?
No bo może Marek zahaczy na jakiś towar, żeby nie jechał tyle do Frankfurtu na pusto. To ja mam prowadzić, tak?
No. Najpierw na prawo, potem na lewo. Tak, tak.
No dobra. To, to ja jadę.
To ja na końcu jadę. Albo w, albo w środku jadę.
Ale tu ladży, masakra.
Poczekaj, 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 poczekaj. A, bo ty jedziesz, no to jedź.
Światła. O, jak akurat zahamowałem, to się zielone objawiły. Dzięki. Dzięki E T S-ie.
O Boże, jaki lag.
To mi się... To mi się niezbyt podoba, no ale skoro tak...
Ja się pytam, czy ten gościu kombinuje. Skręcę.
Jaki gościu.
Nie no, skręcę.
Kurde, ale to pojadę, będę prowadził, to znowu nie będę... Nie będę was widział. Smutek. A w ogóle w lusterkach was nie widzę.
Mm. No mnie musisz widzieć.
No nie widzę. A któryś tam dojeżdża, ty Marek chyba dojeżdżasz właśnie.
No.
To spoko. A Consi gdzieś wsiąknął. A chyba też jedzie.
O Jezu, ten typek mi zahaczył za naczepę.
Nie wiem, czy to ty trąbisz?
To ja trąbię.
Jezu, ale spam klaksonami. Jeszcze Consi chyba się dołączył.
A ja, ja mam ten, jeszcze mam włączony na dachu, to wyłączę.
No, no ja dachu, no, ja cały czas na dachu trąbię. O, jeszcze kolega się dołączy tutaj obok.
O Jezu. <laughs> To jest jazda. Prawie tamtemu zajechałem drogę, ale miałem kierownicę źle ustawioną.
Ale my prosto, ta no to.
Mam nadzieję, że, mam nadzieję, że mi wybaczy. W ogóle to sporo, sporo, spora droga do tego Frankfurtu jest.
My dupnie, że się...
Nie spodziewałem się, że aż taka.
O Jezus, lag.
E, no ale to dojedziemy jakoś, myślę.
Boże, typ mi zajeżdża ciebie.
Czerwone. A co tam, jadę dalej.
Czerwony, czerwony, czerwony.
<laughs> Nic tam nie jedzie?
Wiesz.
Nie.
Z...
Okej, to skręcam.
No ja nawet mandatu nie dostałem.
Co ty, tak, taki odgłos dziki wydałeś.
Już myślałem, że coś się stało, że we mnie walnąłeś.
<laughs> Nie no, właśnie przejechałem na czerwonym i nic.
Pierwszy zjazd za stacją w prawo był, nie? Dobrze pamiętam?
Tak, tak.
Okej, to skręcimy i pojedziemy na Duisburg, a potem dalej myślę, że G P S poprowadzi. Ale tutaj tłoczno w tym Amsterdamie. To myślę, bo Amsterdam to jest niedaleko portu chyba, nie?
No potem w lewo i tak.
Dobrze kojarzę?
No.
To może, może przez to jest taki, taki tłok.
Tak.
Bo i do Anglii tutaj cisną. Także jest, jest tłoczno.
We Francji tak samo.
No we Francji <laughs> nadal nie ogarniam tego gościa, jeszcze z takimi pretensjami i, i ty jesteś we Francji, jak ty jedziesz, nie? Ja jadę po prawo, on jedzie, on jedzie w moją stronę naprzeciwko mnie, kurde, na moim pasie, zamiast prawego się trzymać i chyba mu się pomyliło, myślę, że stwierdził, że we Francji się w lewo jeździ, nie wiem, nie wiem czemu w ogóle, no ale, no ale skoro tak uznał, to niech tak będzie. Kto tam trąbi znowu?
Y, co?
Znowu trąbisz.
Y, no powiedzmy.
Yy, yy.
A tu w ogóle gdzieś na mapce są drogi z, nawierz- z, z nawierzchnią dziurawą?
Hmm, chyba nie.
Szkoda.
Szkoda.
A w Polsce powinny być.
No szkoda. W Polsce to powinien, w Polsce to powinien być co sto metrów ten znak z cyckami.
Byśmy się cofnęli do Polski.
A na, a na M P yy, nie da się grać na jakiejś mapce swojej, powiedzmy. No, nie da się.
Nie. Nawet na modach nie da rady. Tylko są nie, niektóre wybrane mody.
Dobra, to tu, zjeżdż, tu zjeżdżamy na prawo.
Tylko single.
Ale tam któryś trąbił.
Boże.
No to, to na prawo.
Ale tu trąbią, Jezu.
Ej, zagłuszają mnie.
Ale tu trąbią.
Tu nie ma zjazdu na tego, na do Duisburga, tego co widzę.
No ale jest na Liège i Köln, no to po drodze jest.
Jest, jak w prawo zjedziesz, to będzie.
Także jedziemy na Duisburg. Trochę nie po drodze, ale mam nadzieję, że dużo kilometrów nie nadłożymy. Jak coś, to Marek
Ojejku.
Tak.
będzie oddawał hajs za paliwo.
No, osiem milionów, więc mnie stać.
No. A G P S każe mi zawracać, także spoko. Czuję się, czuję się...
Nie słuchaj się go.
O, już skorygował odpowiednio trasę.
Wprowadzić cię do tego, do jeziora.
Czuję się, e, czuję się jak w realu, kiedy, e, kiedy zmieniam lekko trasę na G P S-ie, a, a Krzysiu już każe mi, e, zmieniać, e, każe mi zawracać.
<laughs>
Tak, na
Jo.
Krzysiu?
Krzysiu, tak, mówię, mówię na nawigację Krzysiu, ponieważ nawiguje mnie Krzysztof Hołowczyc.
Zawra... Znam czy nie znam?
Myślałem, że Ibisz.
Jo.
<laughs>
A wiecie, ile naprawdę Krzysztof już ma lat? Ostatnio
sześćdziesiąt.
Ze czterdzieści pięć?
sprawdzałem. Nie. Nie. dwadzieścia pięć, bo sprawdzałem. Na, jak, na jakiejś aplikacji na necie.
Bardzo śmieszne.
No tak. dwadzieścia pięć lat.
Nie ma dwudziestu pięciu, co ty mówisz, on po czterdziestce już jest.
Nie może mieć, no gdzie, no gdzie?
Co ty mówisz?
Po sześćdziesiąt, nie no, po pięćdziesiąt może być.
Nie, pięćdziesięciu nie ma.
pięćdziesiąt pewnie.
On po czterdziestce będzie jakoś.
Ej, to ja mam jechać dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę, czy ile?
No ja jadę w tej chwili dziewięćdziesiąt. Nie wiem, czy
No to...
No jedź ile on jedzie, no.
się... Nie wiem, czy się rozpędzę.
My, my ich zawsze, my go dogonimy przecież.
No.
Co to tam?
O, Consiego już widać w lusterku.
Ja cały czas za wami jadę.
No ale nie było cię widać wcześniej.
Ja tu widzę was ładnie. Znaczy Marka widzę, bo Consiego nie bardzo. Ale fajnie, że deszcz pada, tak urozmaicenie trochę jest. No ja stówkę jadę teraz. Trochę nie...
Tak, dobrze, że u ciebie pada.
Trochę, trochę nie...
Boże!
Co ty zrobiłeś?
Trochę niebezpiecznie może.
Zamiast L nacisnąć, to wcisnąłem nie ten klawisz i zwolniłem.
<laughs>
E, czy wy zostaliście jakoś z tyłu, czy mi się wydaje?
Tak.
Ja tak patrzę, hamuję.
A ten co, co on zrobił?
Mówię, jak, jak Jan Paweł hamuje, no to ja.
<laughs>
Trzeba, jak konwój, to trzeba się trzymać. Tylko ja to już jadę, wy to mnie dogonicie, to się nie zatrzymuję. Przynajmniej tak myślę, że mnie dogonicie.
Nie.
Ja cię nie widzę. No, dogonimy cię spokojnie.
Um, jesteś, jesteś trzysta czterdzieści metrów ode mnie.
Teraz włączę redukcję i... Ja już cię doganiam, tylko redukcję zrobię i ja.
Ej, Consi, tu chyba trzeba będzie zjechać, nie?
Po co?
Jest na Duisburg, tak. To musicie tu...
I to zjeżdżamy.
A, jak już dojechałeś, to tak.
No, to musicie pamiętać i zjechać tu na Duisburg. Eee, I nie widzę was jeszcze.
Nie, już powinieneś widzieć.
No, o, widzę cię, widzę cię. To jedziemy na Duisburg.
sto dwadzieścia jechałem.
I myślę, że tu wyrobię jakoś.
Wyrobisz.
Naczepa, naczepa nie
Nie
Musisz,
jest zbyt długa.
wyrobisz.
musisz bardziej się lewej strony trzymać, wiesz?